Znany z cudownych uzdrowień mistrz bioenergoterapii Ireneusz Stobiecki to ostatnia nadzieja chorych. Jego księgi uzdrowień to setki cudów. Pani Katarzyna zachorowała bardzo ciężko na raka. Jej życie gasło w szybkim tempie. W czasie chemioterapii korzystała z pomocy uzdrowiciela. Powróciła do zdrowia. Posłuchajmy wypowiedzi kolejnej uzdrowionej osoby przez Ireneusza Stobieckiego.
Jak się dowiedziałam, że mam raka, to lekarz mi przepisał radiację i chemię. No przeżyłam bardzo, dla mnie był to szok. Myślę, Boże, to trzeba będzie umierać, a to tak ci <laughs> jednak ciężko. Ale jakoś potem pogodziłam się, myślę, wszystko jedno, co będzie, to będzie. To ja poszłam do pana Stobieckiego, który mi, żeby mi dał siłę. I ja całą terapię bardzo dobrze zniosłam. Lekarze twierdzili, że nie będę mogła dobrze oddychać, że nie będę mogła przełykać, a ja byłam coraz lepsza i chodziłam na terapię do pana Stobieckiego, który mi bardzo dużo pomógł. Także wyszłam z tego bardzo dobrze i teraz chodzę co trzy miesiące do lekarza na przebadania. Wszystko jest w porządku. Jak mam kłopoty, to <laughs> dalej chodzę do pana Stobieckiego. No wie pan co, że mi się nie chce wierzyć, że ja jest, że tak się dobrze czuję, bo chyba miałam żyć. <laughs> Jeszcze nie czas. A tak to ja jestem wszystko w porządku. I zawsze mówię, że dzięki panu Stobieckiemu ja jestem teraz taka dobra i silna. I zdrowa. <laughs>
Chyba miałam żyć, jeszcze nie czas i zawsze mówię, że dzięki panu Stobieckiemu ja jestem taka dobra i silna i zdrowa. Niewiarygodne, ale prawdziwe. Osoby zainteresowane spotkaniem z dyplomowanym mistrzem bioenergoterapii Ireneuszem Stobieckim mogą zamówić wizytę pod numerem telefonu siedem siedem trzy kierunkowy dwa osiem trzy jeden pięć zero pięć dwa osiem trzy jeden pięć zero pięć.